Dlaczego tak się dzieje, że kobiety mają w obrębie bioder zagłębienia, nierówności i tak naprawdę ta dupa, za przeproszeniem, nie wygląda opływowo i nie wygląda równomiernie, tylko coś tam się dzieje takiego, że jest po prostu no niekoniecznie tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Otóż najprościej mówiąc, bo taka jest też moja interpretacja w kwestii treningowej, też podzielę się swoim doświadczeniem, bo jest coś takiego, co też sama miałam okazję również doświadczyć, czyli nierówności, to już od razu na początku może Wam powiem, tak? Dipe hips i takie nierówności, jeśli chodzi o pośladki, uda, kiedy się dzieją? Jak się przestaje ćwiczyć albo jak się ćwiczy zbyt lekko. Zobaczcie na świat, może nawet nie na światowej klasie wśród zawodniczek, czy to powerliftingu, czy każdego innego sportu. Dziewczyny nie mają takiego problemu. Taki problem tak naprawdę pojawia się no, u kobiet, tak, które przestają ćwiczyć, no, można powiedzieć, odpowiednio do własnej masy ciała, odpowiednio do własnego wieku. To są takie główne przyczyny. Natomiast trzeba jeszcze tutaj wziąć pod uwagę coś takiego. Mikrofon włączony, włączony. <laughs> Sprawdzam, żebyście mnie dobrze słyszeli. Trzeba tutaj wziąć pod uwagę jeszcze coś takiego jak odżywianie, bo to nie tylko dieta, przepraszam, bo to nie tylko trening, chociaż wiadomo, że trening jest takim kluczowym czynnikiem, natomiast odżywianie to jest kolejna rzecz, bo wiadomo, że jak ktoś się żywi produktami prozapalnymi, to też no dobrze nie będzie to wpływało na kompozycję ciała, a rozmieszczenie tkanki tłuszczowej czy ilość masy mięśniowej to też jest po części oczywiście zasługa naszej diety. No i taki nadrzędny czynnik, który jest i powinien być za każdym razem brany pod uwagę, to są oczywiście hormony, bo zwróćcie uwagę, że takie dips, hips to już tak kluczowo widać u kobiet, które są w okresie okołomenopauzalnym, czy w okresie utraty masy mięśniowej, czy na przykład niedożywienia, bo to też niedożywienie wpływa na to, że tracimy mięśnie. A dlaczego tak jest? Bo organizm potrzebuje białka, a jeżeli potrzebuje białka, skąd bierze? Oczywiście z ciała człowieka, bo ciało nasze żyje swoim życiem, nie jest głupie, jak mu czegoś brakuje, jak mu czegoś potrzebuje, bierze z zapasów. Jak w waszej diecie jest mało tłuszczu, to z czego organizm będzie czerpał źródła kwasów tłuszczowych? No z tego miejsca, gdzie ten tłuszcz jest najwyższej jakości. A gdzie znajduje się tłuszcz najwyższej jakości? Oczywiście w waszym mózgu. Więc Niedobory kwasów omega, niedobory tłuszczu w diecie będą skutkowały odmóżdżeniem, w cudzysłowie mówiąc i z humorem mówiąc, naszego czy to układu nerwowego, czy właśnie konkretnie już w strefie mózgowej, że ten mózg nie będzie pracował tak efektywnie, jakby mógł, więc jeżeli chcemy poprawić funkcjonowanie mózgu, warto jest postawić na troszeczkę więcej kwasów tłuszczowych w naszej diecie, w szczególności DHA tutaj oczywiście jest najważniejszym składnikiem odżywiającym tkankę nerwową i odżywiającym nasz mózg, ale wracając do kompozycji ciała, wracając do tematu dips hips, tak? Czyli dziury w biodrach, tak w bezpośrednim tłumaczeniu. Dlaczego się robią dziury w biodrach? Jeszcze raz mówiłam o tym, że jak się ćwiczy nieodpowiednio i ćwiczy się zbyt lekko, to są czynniki, które będą powodowały, że te dziury się pojawiają. Również, co jeszcze może mieć wpływ? Oczywiście trening w niepełnym zakresie ruchu, czyli połówki przysiadów, nieprawidłowo wykonywane zakroki chociażby, bo wiecie, że zakroki czwórka pracuje, w zakrokach pracuje jak najbardziej pośladek, jak się wyłączy światło, to tylko chwilę się ruszę, wstanę i zaraz będzie tutaj aktywacja tego światła. Natomiast należy ćwiczyć w pełnym zakresie ruchu. Jeśli chodzi o przysiady, to przysiady muszą być wykonywane, tak jak już powiedziałam, w pełnym zakresie. To muszą być głębokie przysiady. Zakroki powinny być całościowe, czyli taka pełna noga z wyrzutem do tyłu. Można też, żeby jeszcze dodatkowo rozciągnąć mięśnie, można dodatkowo nogę niezakroczną oczywiście, ale na nogę z przodu postawić na jakimś podwyższeniu. Ale przede wszystkim, co ma znaczenie, to jest ciężar na sztandze, ponieważ z tego, co ja zauważyłam, panie ćwiczą za lekko, po prostu za lekko. Jeżeli na sztandze jest mniej niż ciężar twojego ciała, to nie obraź się, ale gówno ci to zmieni w sylwetce. Nic to nie da, jeśli chodzi o odpowiedź hormonalną, a odpowiedź hormonalna jest tutaj kluczowa w zmianie kompozycji ciała, ponieważ dobrze wiecie z moich odcinków, ja też się tym dzielę, że zaburzenia hormonalne są przyczyną tak naprawdę powstawania i manifestacji zaburzeń metabolicznych. Jeżeli ktoś ma problem z metabolizmem węglowodanów, z metabolizmem tłuszczu, O, widzicie, jaki tutaj znak na niebie, tak? Jeżeli ktoś ma problem z metabolizmem, to też jest wiadome, że coś z układem hormonalnym jest nie tak. Jeżeli kobieta przybiera na masie ciała w okresie perimenopauzy, czy to menopauzy, dlaczego tak się dzieje? Bo się zmienia gospodarka hormonalna. I tutaj naszym celem i waszym celem i moim celem jest to, żeby potrafić zrewolucjonizować i naprawić te dysfunkcje, które miały miejsce w pewnym okresie życia. I pamiętajmy o tym, że taki problem jak dziury w biodrach, tak, tłumaczę tutaj, dziury w biodrach, taki problem jak lipodema, bo też na temat lipodemy będę chciała nagrać dodatkowy długi odcinek, ponieważ to jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawa przypadłość i też widzę i obserwuję wśród pań bardzo dużo takich problemów. Natomiast to też będzie miało związek z zaburzeniami hormonalnymi i będzie miało ścisły związek z zaburzeniami funkcjonowania układu limfatycznego. A układ limfatyczny, wiadomo, transport upośledzony substancji, transport komórek układu immunologicznego również upośledzony, odbiór substancji toksycznych upośledzony, więc o tym upośledzeniu <laughs> cały czas będę mówić. Nie chcę nikogo straszyć, absolutnie, tylko po prostu chcę Was informować, żebyście zwracali na to uwagę, że Wasze ciało działa tylko i wyłącznie dzięki Wam, a ludzie bardzo często potrafią sabotażować funkcjonowanie własnego ciała pod postacią na przykład niejedzenia odpowiedniej ilości kalorii, czy to makroskładników, bo na makroskładnikach głównie powinniśmy się skupić. Kaloria kalorii nierówna i nie zawsze jest tak, że powinniśmy te kalorie nawet liczyć. Powinniśmy liczyć, ale substancje odżywcze, które my jemy, czyli ile my jemy tłuszczu, ile my jemy białka, ile my jemy węglowodanów, bo węglowodany też są potrzebne w pewnych sytuacjach życia, kiedy metabolizm wzrasta, na przykład u kobiet. Wiecie, że u kobiet mamy 4 fazy księżyca, chciałabym powiedzieć też w żartach, ale 4 fazy i różnice w hormonach, jakie są u kobiety. Czyli kobieta 4 razy w ciągu miesiąca może mieć inny nastrój, kobieta 4 razy w ciągu miesiąca ma inny poziom hormonów i jak tutaj być mądrym i jak tutaj dostosować to żywienie odpowiednio do fazy księżyca kobiety. No, wiadome jest, że trzeba na ten temat się troszeczkę poznać, wiedzieć, kiedy metabolizm jest przyspieszony, kiedy jest zwolniony, kiedy jest spowolniony. Co wówczas zrobić i jak dostosować żywienie, żeby odpowiednio kobieta była zaopatrzona we wszystkie składniki, które jej akurat wówczas potrzeba. I teraz o lipidemie będę nagrywała odcinek, już o tym mówiłam. Natomiast lipidema to też jest sytuacja, w której jest zwiększony proces zapalny, jest zwiększony stan zapalny, jest mocno, ale to bardzo mocno zapalona w cudzysłowie tkanka w kończynach dolnych, bo to głównie w kończynach dolnych ma miejsce, ale również na ramionach czasami. Kończyny dolne, czyli uda, pośladki, łydki, brzuch, to też w takich miejscach się lokalizuje tkanka tłuszczowa o charakterze zapalnym. Ja w ogóle przyznam Wam się szczerze, że tak się nakręciłam z tym tłuszczem i z tą tkanką tłuszczową i nawet chciałam kupić ostatnio książkę dotyczącą tkanki tłuszczowej, ale jeszcze nie zarabiam na YouTubie i do tego mi potrzebne jest chyba z 200 funtów, żeby taką książkę kupić, czyli wyobraźcie sobie, że 1200 zł kosztuje książka dotycząca mechanizmów prozapalnych występujących w tkance tłuszczowej. Wiadomo jest, że tkanka tłuszczowa, adipocyty wytwarzające cytokiny będą manifestowały stany zapalne i będą zwiększały stany zapalne, ale co jest dla mnie ciekawe, chciałabym wiedzieć dokładnie, jak to się dzieje, żeby mieć troszeczkę szerszy pogląd na ten temat, ale dojdę do tego i, że tak powiem, zaopatrzę się niebawem w takie książki, bo też dobrze wiecie, że moja biblioteka jest ogromna i nawet tam więcej jest tych książek niż 200 kilo. Dużo więcej. I akurat przyznam się szczerze, że ostatnio kupiłam książki i właśnie wczoraj dostałam jedną, co się okazało, książka w ogóle napisana przez mężczyznę, który jest jasnowidzem i jasnowidząco też napisał książkę dotyczącą żywienia i zapotrzebowania na pewne składniki odżywcze. I dość spektakularne było to. Przeczytałam wczoraj pierwszy i ostatni raz tą książkę, może kiedyś do niej wrócę, ponieważ autor przewrócił zupełnie do góry nogami całe moje wierzenie dotyczące żywienia i wierzenia i teorie moich mentorów dotyczące żywienia, więc nie wiem, czy autor ma dobre myśli. Autor podkreśla, że cukrzyca pojawia się w wyniku spożywania zbyt dużej ilości tłuszczu. No, mogłabym się tutaj troszeczkę sprzeczać, czy mieć inne, odmienne zdanie, chociaż wiadome jest i też wiecie, że ja się nie sprzeczam z ludźmi, którzy mają inne zdanie. Po prostu nie mam opinii na temat jego zdania. On ma inne niż ja, zupełnie inne i mogę się tylko starać zrozumieć jego punkt widzenia, bo tłuszcz, który jest tłuszczem przetworzonym, czyli należy do grupy tłuszczów trans albo tłuszczy sztucznie uwodornionych, właśnie utwardzonych, one będą powodowały stany zapalne i one poprzez pobudzenie nadnerczy do wydzielania hormonów stresu, bo wiecie dobrze, że produkt spożywczy, który przyspieszy waszą akcję serca o 5 uderzeń na minutę, spowodował stres. A jak przyspiesza się akcja serca? Poprzez wydzielenie hormonów nadnerczy, czyli aktywizację układu fight or flight sympatycznego, czyli wzrośnie kortyzol, czy wzrośnie adrenalina, a w stres i na przykład adrenalina potrafi powodować stany zapalne w gruczole, który się nazywa trzustka. No i wówczas jako tako, jakoś takoś pośrednio można by powiedzieć, że tłuszcz przyczynił się do stanów zapalnych trzustki, ale to tłuszcz pod postacią tłuszczy utwardzonych i właśnie tych uwodornionych czy syntetycznie przetworzonych, tak? Czyli żywność przetworzona, jaki będzie miała wpływ na rozwijanie się chorób metabolicznych i chorób związanych z trzustką, czyli na przykład pancreatitis czy diabetes type 2, czyli cukrzyca typu drugiego, tak? No tutaj już oczywiście punkt widzenia zależy od spojrzenia każdego z autorów. Ja różne rzeczy słyszałam, na przykład autorzy, którzy wypowiadali się na temat adrenaliny zawartej w gruczole suszonym wyciągu z nadnerczy, bo też wiecie dobrze o tym, albo może nie wiecie, że są dostępne na rynku suplementy zawierające wyciągi z suszonych gruczołów dokrewnych, przysadka, podwzgórze, nadnercza, tarczyca, tak, wątroba. Wątroba to popularna, podejrzewam, w Polsce suszona, żeby ją dostać, natomiast te inne też są dostępne i na przykład autor jeden, oczywiście bez nazwisk, <laughs> jeden autor stwierdził, że przyjmowanie wyciągu suszonego z nadnerczy jest przeciwwskazaniem dla osób z nadciśnieniem, ponieważ adrenalina zawarta w gruczole suszonym z nadnerczy będzie podnosiła ciśnienie, ale no dobra, w jaki sposób, ile tej substancji jest, ona się dostaje do żołądka, tam są enzymy trawienne. Zanim to będzie podnosiło ciśnienie, to nie wiem, jaka droga musiałaby upłynąć. Jedyną rzeczą, którą tutaj mogłabym ewentualnie dopuścić do prawdy, to jest przeciwwskazanie do używania adaptogenów u osób z nadciśnieniem, ponieważ pewne adaptogeny mają zdolność podnoszenia ciśnienia krwi i to jest udowodnione i to jest wiadome i to nawet wiem od klientów, że tak się dzieje. I widzicie tutaj coś, co działa na nadnercza, czyli modyfikuje funkcjonowanie nadnerczy, będzie przeciwwskazane w nadciśnieniu, ale niekoniecznie wyciąg suszony z gruczołu. Czasami być może autor wyciągnął takie wnioski z tego, że stosował gruczoł suszony z ziołami w jednym preparacie i ciśnienie się podnosiło i wyciągnął wniosek, że to na pewno nadnercza, bo zawierają adrenalinę. No akurat w tym to bym się troszeczkę mogła nie zgodzić. Wiecie, dobrze jest czytać dużo, dobrze jest widzieć podejście różnych autorów, bo później można w bardzo fajny sposób wyciągnąć własne wnioski i zacząć się zastanawiać i po prostu utrwalać swoją wiedzę, słysząc opinie innych, nie? Natomiast nie oceniamy i w żaden sposób nie obrażamy nikogo, tylko po prostu staramy się zrozumieć, dlaczego ktoś tak mówi, albo nie mieć opinii, tylko mieć własną. I teraz co do lipodemy, co do dziur w biodrach, to moja opinia jest taka, bezwzględnie, że trzeba po prostu ciężej ćwiczyć i trzeba usprawniać funkcjonowanie układu limfatycznego i zmniejszać stany zapalne. To jest jedna rzecz. I zmniejszać też stres, bo stres jest nadrzędnym, który będzie wpływał bezpośrednio na, znaczy bezpośrednio, pośrednio na powstawanie i na intensyfikację stanów zapalnych, ponieważ pobudza wydzielanie hormonów stresu, a to już, jak dobrze wiecie, w dłuższej perspektywie będzie powodowało jakieś stany zapalne w obszarze naszego ciała. Co zrobić, żeby... Ale mam łapę, słuchajcie. No, bo ja trening niedawno zrobiłam. <laughs> Tak to się ręka spompowała. Na moim kanale jest odcinek, po czym ta ręka jest taka spompowana. Albo jest, albo dopiero będzie. Jeżeli coś, to pytajcie, to odpowiem, w którym odcinku znajdziecie odpowiedzi na te pytanie. No, ale właśnie. Trzeba co robić? Tak jak już powiedziałam, mocno ćwiczyć, bo ja też przyznam wam się szczerze, że dobrze wiecie, albo może nie wiecie, kto śledzi moją historię, albo nie śledzi. Zdobyłam mistrzostwo kraju, wicemistrzostwo Europy, trzecia na świecie, tak? Było dużo tych zawodów na przestrzeni tam 3 lat, non-stop, non-stop były zawody i non-stop były przygotowania i po prostu po 3 latach troszeczkę już byłam wyczerpana, zmęczona, nie wiem, też zaczęłam się dużo bardziej zajmować rozwojem swojej firmy, współpracy międzynarodowych i tego typu rzeczy, więc troszeczkę trening, nie powiem, że zszedł na drugi plan, ale już nie było tak intensywnych treningów i tak dużych ciężarów. Też ten okres innego treningu umożliwił mi jedną rzecz. Ja zwiększyłam masę ciała, zwiększyłam kategorię wagową. Wiecie dobrze, że ciężko jest przytyć i zwiększyć masę ciała w sytuacji, kiedy intensywne treningi są i kiedy się naprawdę podnosi duże ciężary, więc w międzyczasie, jak przestałam dźwigać dużo, dużo na sztandze, umożliwiło mi to zwiększenie masy ciała i teraz ćwiczę z większą masą ciała. I co się działo, kiedy następowało to zwiększanie tak naprawdę kilogramów? Oczywiście wiadomo jest, że cały czas były treningi, że cały czas wszystko szło do przodu, tylko że z inną intensywnością. Częstotliwość była podobna, bo ja ćwiczyłam 3 razy, 4 razy w tygodniu. Teraz ćwiczę 7, więc to jest troszeczkę więcej tej pracy. I co się stało? Też miałam nierówności w obrębie bioder i też kiedy patrzyłam w lustro, coś tam, no niefajnie się to zaczęło układać, bo tutaj mięsień większy, tutaj mięsień mniejszy i tak się nierówno coś mi nie podobało. Ale tak naprawdę bardzo szybko się to zmieniło i bardzo szybko wróciło to do normalnego wyglądu, kiedy założyłam większy ciężar na sztangę i kiedy zaczęłam ciężej ćwiczyć, po prostu, nie? Więc nie mogę powiedzieć, że to się dzieje bez przyczyny, bo ja też już jestem, niedługo będę miała 40 lat, więc moje ciało też już sobie troszeczkę lubi po swojemu funkcjonować. Też u mnie hormony się zmieniają. Natomiast jeśli coś się wydarzy i jeśli jakieś takie się nierówności pojawiają, czy woda podskórna, czy jakieś problemy związane z wyglądem ciała, no to tak jak dobrze wiecie, pracuję z medycyną funkcjonalną i bardzo dobrze można to wszystko załatwić i bardzo dobrze można to wszystko naprawić, używając odpowiednie preparaty zawierające wyciągi pobudzające syntezę na przykład progesteronu, to dobrze wiedzą panie, które ze mną pracują, albo odpowiednią suplementację, substancje przeciwzapalne. Pobudzenie czynności wątroby i funkcjonowania wątroby też jest kluczowe do syntezy hormonów. Nie tylko hormonów steroidowych, ale również do hormonów tarczycy, wszystkich substancji, które są niezbędne do trawienia, bo wątroba to jest organ układu trawiennego i za trawienie odpowiada w ogromnej mierze, więc przypominam, że o wątrobę trzeba dbać, natomiast też układ limfatyczny, usprawnienie przepływu limfy, masaż ciała w obrębie węzłów chłonnych, bo to też jest rzecz, którą chyba nikt nie robi albo mało bardzo ludzi robi.
Ja o tym też przypominam na swoich konsultacjach trenerom i pacjentkom, bo chyba nikt tego nie robi, nikt nie pamięta i nikt nie wie, że węzły chłonne też wymagają masażu, żeby pobudzić ich funkcję, że trening też powinien składać się z elementów, które wyluzowują naszą tkankę, bo nie możemy być cały czas spięci i cały czas napięci. Należy wyluzować sobie tkanki pomiędzy seriami, pomiędzy ćwiczeniami. Zapraszam też do zapoznania się i polecam zapoznać się z czymś takim, co nazywa się totalna biologia, bo w totalnej biologii też mówi się o tym, jak my emocjonalnie potrafimy zatrzymać wydzieliny, jak potrafimy zatrzymać metale ciężkie, jak potrafimy zatrzymać chociażby stolec, bo to też są niesamowite rzeczy, które mówią nam na przykład, jaki charakter ma osoba, która cierpi na zaparcia. To też niesamowite rzeczy w totalnej biologii, można ich posłuchać. Jeżeli interesuje Was to, chcielibyście się o tym dowiedzieć, dajcie znać, bo to też jest temat, który może się bardzo często potwierdzać połączenie psychologii z fizjologią i tak naprawdę wiele zaburzeń fizjologicznych wynika z naszych emocji, wynika z naszych lęków, czy wynika z naszego funkcjonowania, charakteru, no i takich rzeczy, ale to już tak na koniec tylko o tym powiem, ponieważ naprawdę zachęcam, szczerze zachęcam do tego, żeby ciężej ćwiczyć. Jeżeli macie problemy z założeniem dużego ciężaru na sztangę, naprawdę stanowi to dla Was jakieś wyzwanie. Mamy gumy, mamy akcesoria treningowe, mamy opaski na kolana, które zresztą mam założone, bo robiłam przednie przysiady dzisiaj, buty też jeszcze nie zdjęłam, ale tak, możemy wiązać kolana, jeżeli współpracujecie z jakimś trenerem, niech Was nauczy takich rzeczy, zacznijcie używać akcesoriów treningowych, żeby możliwe było ćwiczenie z większym obciążeniem, ponieważ ja też wielokrotnie na przykład słyszę, o to jest oszustwo, wiążesz kolana, to jest oszustwo, gum używasz, to jest oszustwo. Dobra, człowieku, ale ja w przysiadzie mam 200 kilo z gumami na przykład. No to czy ty kiedykolwiek sobie 200 kilo założysz na sztangę? Ja rozumiem, że w dolnej fazie przysiadu jest ten ciężar mniejszy, tak? Ale obciążenie układu nerwowego na początku ruchu jest 200 kilo, tak? Więc zachodzą ogromne przemiany w zakresie naszego wydzielania hormonów, bo to jest największa rzecz, najważniejsza rzecz, którą należy zawsze brać pod uwagę, w jaki sposób trening pobudzi nasz układ hormonalny do do pracy. Dlaczego na przykład jest tak, że dziewczynki w okresie dojrzewania albo nastolatki, albo młode kobiety nie mają problemu z lipidemą, tak? Nie mają problemu, oczywiście nie mówię tutaj o patologicznych przypadkach, gdzie jest dziewczyna 20-letnia, która waży 150 kilo, tak? Bo to już są zupełnie inne przypadki. Ale kobieta 20-letnia, ona nie ma dziur w biodrach, tak? No i to też normalna dziewczyna, która odżywia się prawidłowo, która pracuje, chodzi do szkoły, jest w miarę aktywna. Nie mają tych problemów. A kiedy te problemy się zaczynają pojawiać, czy to lipidema, stan zapalny, czy dziury w biodrach, no wówczas, kiedy hormony przestają odpowiednio pracować albo siedzimy zbyt długo na 4 literach. Jeżeli są dziewczyny mnie oglądające, albo jeżeli panowie trenerzy oglądają nasz odcinek, mój odcinek, to ja tylko mówię, że robienie takich przysiadów nie jest prawidłowe. Robienie takich przysiadów też nie do końca jest prawidłowe. Zależy jeszcze z jakim ciężarem, czy dziewczyny mają silne hamstringi. Róbcie przysiad w pełnym zakresie i używajcie pośladków, bo używanie pośladków jest ważnym czynnikiem, który będzie Wam działał prewencyjnie do wystąpienia jakichś problemów. Używajcie nóg w pełnym zakresie ich pracy, używajcie mięśni tak w odpowiedni sposób, tak jak są do tego stworzone, bo właśnie przez pomijanie czynności i pomijanie tego, za co nasze ciało jest odpowiedzialne, pojawiają się różne problemy. Czy to fizjologiczne, czy to strukturalne, czy to można by powiedzieć wizualne, bo też na takie właśnie cierpią panie. My jesteśmy odpowiedzialne za to, jak wyglądamy. My jesteśmy odpowiedzialne za to, jak wygląda nasze ciało, ponieważ to my, słuchajcie, to my jemy na co dzień, to my ćwiczymy na co dzień albo i nie, to my siedzimy na co dzień i siadamy na tyłku codziennie, więc weźcie sobie też do serca taką rzecz, że jesteście same odpowiedzialne za to, jak ciało funkcjonuje, jak ciało wygląda, bo dbanie o siebie to jest pierwsza i podstawowa rzecz, jaką powinniśmy się tak naprawdę zająć, zainteresować i chcieć naprawić, bo my mamy tylko jedno zdrowie, mamy tylko jedno ciało. Ja akurat coś dużo, można by powiedzieć, o tym wiem, ponieważ miałam w swoim życiu pewne przygody zdrowotne i pewne historie, które na szczęście udało się pozytywnie rozwiązać i zakończyć. Ale tylko przypominam i tylko mówię, jesteśmy sami sprawcami naszego wyglądu. Jesteśmy sami sprawcami naszej lipidemy, jesteśmy sami sprawcami naszych dziur w biodrach. Może to przykre, co powiedziałam, bo niektóre osoby na pewno znajdą się takie, którym się zrobi przykro albo się oburzą. Jak to możliwe, ja na to cierpię i mam ten problem, jestem tym skrzywdzona. Ale tak naprawdę tak mogą mówić wszyscy ludzie, którzy cierpią na cukrzycę, tak samo mogą mówić wszyscy ludzie, którzy cierpią na jakieś choroby zapalne, ale tak naprawdę wy i tylko wy powinniście robić wszystko w swoim życiu, żeby to się nie pojawiło. Taki jest mój komentarz na koniec i pamiętajcie o tym, żeby myśleć o sobie w taki sposób prewencyjny i myśleć o własnym zdrowiu w taki sposób, żeby zachować je w jak najlepszym stanie, w jak najlepszej funkcji, jak najdłużej, bo starzenie jest czymś naturalnym, starzenie jest czymś, co dotyka każdego z nas albo dotknie prędzej czy później każdego z nas, więc cieszmy się dobrą funkcją i dobrym wyglądem jak najdłużej. Pozdrawiam Was serdecznie i komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, rozsyłajcie ten odcinek, bo może komuś się coś rozjaśni w głowie i zacznie zwracać uwagę na inne aspekty życia. Pozdrawiam Was, do zobaczenia.